Witajcie. Zwycięzcą w konkursie okazał się Grzesiu, no i to on dostanie główną nagrodę. Gratuluję Ci, Grzesiu, odpowiedziałeś na najwięcej pytań, no i najbardziej szczegółowo ze wszystkich innych osób. Nagrodą miał być projekt elektroniczny do zlutowania. Grzesiu wybrał zasilacz warsztatowy, bo będzie budował swój projekt, który pewnie Wam pokażę na grupie. Zasilacz, który wybrał, jest dobry, bo oparty o układ L M trzysta siedemnaście, pomagany przez układ B D dwieście czterdzieści cztery. Ogólnie zasilacz będzie w zakresie od jeden przecinek dwa wolta do dwudziestu pięciu woltów, trzy amperowy. Układ L M ma wbudowane zabezpieczenia termiczne, także w razie przeciążenia sam odłączy zasilanie. Do tego projektu w bonusie będzie dołączony transformator sieciowy, kabel z wyłącznikiem, radiator, bezpiecznik oraz kontrolka. No to co? Zabieramy się do lutowania i składania.
We knew, after all, the place we left behind, though it seemed so small, there was love, but illusions I recall. Oh, is it real? Could it be true? Spending so much time dreaming of what if we Only knew. Oh, that we belong. We are more than only human. We are more than only human. We belong. We are. Beyond the night, beyond the city of the gods and into the stars, we belong. We're more than only human. We are more than only human. We belong. We are more than only human.
I'm convinced that the current spread of belief in magic and the occult is part of mental illness. Bad luck isn't.